Cześć Wam, moi drodzy. Dzisiaj przychodzę z zupełnie nowym wózkiem na rynku, ale nowością, którą możecie już kupić wszędzie. Właściwie w salonach jest już dostępna Maxi-Cosi Oxford, czyli zestaw 2 w 1 albo sama spacerówka. Dodatkowo od razu muszę tą informację na początku powiedzieć. Maxi-Cosi zazwyczaj robił zestawy 2 w 1, bez akcesoriów na przykład, a teraz specjalnie dla Polski macie jeszcze akcesoria i właśnie ta torba, którą mam teraz na sobie, jest właśnie jedną z takich rzeczy. Ta torba naprawdę pasuje każdemu, jest bardzo pojemna, ma jeszcze dodatkowe kieszonki. Możemy ją oczywiście tutaj zaczepić sobie jeszcze dodatkowo na rączce wózka. Oprócz tej fajnej torby, którą dostaniecie przy zakupie zestawu 2 w 1, będziecie mogli też liczyć na dodatkowe wyposażenie. Będzie tutaj też przewijak, będą dodatkowe takie pojemniki dołożone do tej torby, ale do gondoli będzie również dodana folia przeciwdeszczowa i moskitiera. To zacznijmy od najważniejszych faktów, które nas interesują, czyli funkcjonalności i cech tego wózka. Maxi-Cosi Oxford został przewidziany dla rodziców o różnym wzroście. Mamy tutaj fajną regulację rączki. Ona jest czterostopniowa, więc ta rączka wysuwa się bardzo wysoko i nawet jak mamy mega wysoki wzrost, 190 cm, będziemy w bardzo wygodny sposób mogli prowadzić ten wózek. Ważną informacją jest też umiejscowienie osi. Ta oś jest dosyć wysoko, ponieważ koła są tutaj dosyć duże, więc bez problemu możecie robić duży krok. Pozostając tutaj na dole, chciałam Wam jeszcze pokazać te amortyzatory. Amortyzacja sprężynowa jest tutaj na kołach z tyłu, również na kołach z przodu mamy tą amortyzację i będziemy mogli dzięki niej właśnie sobie jeździć po różnym terenie. Przy gorszym terenie mamy również możliwość zablokowania koła do jazdy na wprost. Pod spodem znajduje się przycisk i tutaj już możemy jeździć po kolejnach, koło nie będzie wpadać w wibracje. I szybkie odblokowanie i możemy dalej jeździć po uliczkach. Na dole jest też kosz, który ma pojemność aż 10 kg. Rzadko się zdarzają takie kosze. Możecie tutaj zrobić zakupy, spokojnie je umieścić. A co do osób, które muszą czasem prowadzić po mieście z tak zwanymi kocimi łbami, gdzie słychać takie terkotanie tych wózków, to jest też ważna informacja. To jest cichy wózek z cichymi kołami. Mamy tutaj taką fajną powłokę, która wycisza tą jazdę. Nie będzie tutaj tego charakterystycznego terkotania. Od razu muszę na początku powiedzieć, że gondola jest duża. Duża dla tych rodziców, którzy wymagają takiej gondoli, do której jeszcze dodatkowo możemy tutaj śpiwór włożyć i dziecko nadal będzie miało dużo miejsca. U góry szczelnie przypięty kołnierz, tutaj z boku widać takie charakterystyczne zapięcia dla Maxi-Cosi. No i oczywiście odsłonięcie pokrywy za pomocą suwaka. Zaglądajmy do środka.
Ważna informacja, bardzo dobrze wykonany materac i widać, że on jest z takim lekkim pochyleniem. Będzie to świetna pozycja dla dzieci. Tutaj unikniemy sobie refluksu. I jeszcze jedna informacja dotycząca tego materaca w górnej części, tu gdzie znajduje się głowa, mamy właśnie taki materac z pamięcią kształtu, więc będzie to idealnie dopasowane. Zajrzyjmy do środka. W środku widać te tunele powietrzne, dzięki którym będzie przepływało powietrze i będzie odpowiednia wentylacja w gondoli. Dodatkowo gondolę możemy w bardzo szybki sposób złożyć do przechowywania, przewożenia, a wewnętrzna wyściółka jest do szybkiego zdjęcia, możemy ją spokojnie w całości wyprać. Pokażę Wam jeszcze jedną fajną rzecz, o której nie mogłabym zapomnieć, to jest taka blenda, blenda przeciwsłoneczna. Ustawiam jej kąt położenia w takiej pozycji, jaka jest dla mnie w tym momencie potrzebna, żeby przysłonić dziecko od słońca. I jeszcze jedna fajna rzecz, nawet jak położę budkę na dół, ta blenda dalej tutaj może przysłaniać dziecko, czyli jest pełna wentylacja, jest podgląd do dziecka, a dziecku nie świeci w oczy. Bardzo fajne rozwiązanie, takie innowacyjne maxi-cosi. W górnej części budki wykończona ekoskórą jest rączka do przenoszenia i możemy faktycznie tą gondolę razem z dzieckiem sobie przenieść z miejsca na miejsce. Z tyłu budki znajduje się bardzo duży panel wentylacyjny. Myślę, że ten panel przyda się nam na pewno w okresie letnim. I jeszcze jedna sprawa, mogę go całkowicie również odsunąć i zobaczcie, wtedy możemy sobie tą budkę przesuwać. Nie ma to żadnego problemu. Niektóre mamy o to pytają, czy można to odsłonić. Jasne, że można. A co jeśli spacerujemy w nocy? Będziemy też widoczni z wózkiem Maxi-Cosi Oxford. Tutaj na kołach te wszystkie otoczki są odblaskowe, więc będzie nas widać z daleka. No i oczywiście jeszcze dodatkowe loga też tutaj możemy liczyć na to, że te elementy będą odblaskowe. Mamy tutaj wpiętą gondolę na adapterach podwyższających. Te adaptery są obowiązkowe oczywiście w użyciu, żeby ta gondola dała się tutaj wpiąć. Zdejmowanie gondoli, mamy przyciski z pamięcią, jeden, drugi i mogę podnieść gondolę do góry. Jest ona leciutka, a w spodzie znajdują się nóżki, żebyśmy swobodnie mogli w każdym miejscu położyć tą gondolę bez obaw, że się pobrudzi. W momencie, kiedy używamy gondolę, bardzo też często w tym czasie używamy fotelik samochodowy. I właśnie do tych adapterów, na których znajdowała się gondola, wepniemy adaptery do fotelika samochodowego. I na tych adapterach umieszczamy fotelik samochodowy. Myślę, że w gamie produktów Maxi-Cosi znajdziecie odpowiedni fotelik, który będzie Wam odpowiadał. Ja akurat tutaj wpięłam sobie Maxi-Cosi Pebble Pro 360 rozkładany do pozycji leżącej, ale również inne modele w zależności od tego, jakie potrzebujecie, również tutaj możecie sobie wpinać. Mam teraz samą ramę i wręcz kusi się o to, żeby pokazać Wam, jak wygląda sama rama złożona. Przyciski do składania znajdują się tutaj przy rączce z jednej, z drugiej strony. Przycisk odbezpieczający, pociągnięcie do góry i składamy ramę. Tutaj z automatu zaciągnęła się blokada. Ona jest bardzo wygodna w zdejmowaniu, bo tak naprawdę wykonam jeden ruch, żeby rozłożyć tą konstrukcję do góry. Czas na spacerówkę. To siedzisko możemy wpinać w dwóch kierunkach, czyli w momencie, kiedy mamy mniejsze dziecko, twarzą do rodzica, a jest już troszeczkę większe, możemy spokojnie przestawić siedzisko w drugą stronę. To siedzisko jest dedykowane aż do 22 kg i muszę wspomnieć o tym, że jest to jedno z najdłuższych oparć. Mamy tutaj aż 53 cm długości. Dodatkowo szerokość siedziska z takich ważnych informacji to 30 cm. A rozłożone całkowicie na płasko daje nam długość aż 90 cm. Kilka ważnych informacji o tym siedzisku to oczywiście barierka, którą możemy odpinać, uchylać, dzięki temu wygodnie będziemy dziecko wsadzać do środka. Ale zwrócę szczególną uwagę na te elementy, które ułatwiają nam codzienne wpinanie i wypinanie, czyli klamra magnetyczna. Naprawdę szybka obsługa, idealnie wskakuje wszystko na miejsce. No i system Easy In, bardzo popularny też w fotelikach maxi-cosi, ułatwiający wkładanie dziecka do środka. Nie musimy się już męczyć, wyciągać tych szelek zza pleców. Mamy już gotowe szelki przygotowane na włożenie dziecka i dodatkowo łatwy system regulacji długości i szerokości położenia tych szelek. Podnóżek możemy regulować w kilku pozycjach, do pozycji leżącej, średniej i siedzącej. A co w przypadku, jak nasze dziecko ma dłuższe nóżki? Ja ten podnóżek mogę maksymalnie wsunąć pod siedzisko, a nóżki spokojnie mogą być kładzione tutaj na tym podejście na konstrukcji. Przycisk do regulacji kąta położenia siedziska znajduje się z tyłu u góry. Jest on wygodny w obsłudze. Uzyskujemy trzy pozycje, czyli leżąca, taka średnia i całkowicie siedząca. Z tyłu mamy też dodatkową kieszeń, żeby tutaj schować sobie jakieś drobiazgi. Ona jest tak ukryta estetycznie, że możemy jej nie zauważyć. Ta niepozorna, nieduża budka za chwilę przekształci się w bardzo dużą budkę. Ten dodatkowy daszek możemy oczywiście składać i rozkładać, ale sedno sprawy jest schowane pod tą estetycznie uszytą listwą. Mogę ją odsłonić i w ten sposób powiększę sobie poprzez rozłożenie tą budkę, ale powiększę aż o dwa dodatkowe panele. Tutaj u góry mamy też dodatkowe okienko wentylacyjne i też to okienko służy nam do podglądu. W pozycji całkowicie rozłożonej na płasko, naprawdę ponad 60-70% ciała dziecka jest osłonięte. Jak wózek kompaktowy, to musi się też kompaktowo składać i właśnie ta spacerówka składa się z siedziskiem w dwóch kierunkach i to naprawdę na niewielki rozmiar. Czyli najpierw składam sobie siedzisko, skracam rączkę i system składania całej konstrukcji w dół. Fajna informacja, ten wózek stoi samodzielnie po złożeniu, mogę go też za tą wygodną rączkę przenosić. Czy rozłożenie jest proste? Oczywiście, że tak. Zdejmuję tylko blokadę i zobaczcie, właściwie dwa ruchy, czyli rozłożenie konstrukcji i rozłożenie siedziska i wózek stoi. Przestawiłam siedzisko na drugą stronę, żeby udowodnić Wam, że w drugą stronę też złożymy na całkiem nieduży rozmiar. Proszę bardzo, i ponownie stoi po złożeniu. Może troszeczkę bardziej wysunięte jest teraz siedzisko, ale nadal jest to mały walizkowy rozmiar. Dzisiaj mieliście okazję zobaczenia tej nowości od Maxi-Cosi, czyli wózek maxi-cosi Oxford. Zapamiętajcie sobie tą nazwę, bo myślę, że naprawdę wózek wart jest uwagi, jeżeli szukacie czegoś kompaktowego i terenowego. Pokazałam zestaw 2 w 1, jeszcze z dodatkową torbą, ale możecie też kupić samą spacerówkę dwukierunkową, jeżeli Wam się spodobała. Oglądajcie kolejne odcinki. Jeżeli macie pytania, to wiecie, gdzie mnie znaleźć. Cześć!